Dzień dobry, cześć. Mówi Marta z Pasikoni. Witajcie na kawie z końmi. Coś to leci z jakiejś z nieba, takie lecą płatki jak śnieg. W ogóle przedziwny. Witam Was tu razem z Tristankiem i Damirko. Ta zmiana czasu. Jeszcze jakoś nie weszłam w to, powiem szczerze, bo jest już prawie 9:00, a ja czuję się, jakby była właśnie ósma, jakby dochodziła 8, a nie 9. Więc stąd moje też taka opieszałość i niezbyt bycie na czas. Kurczę, czy to śnieg pada? Jest bardzo ciepło, a coś jednak pada z nieba coś. Niesamowite. Chciałam dzisiaj trochę pogadać o... Jeśli ktoś oglądał... O rany, a to co? Patrzcie, jaka piękna jaszczurka. Biedaczka, ona chyba nie żyje. No na pewno nie żyje, ale... O rajuśku, no niesamowita, jaka zielona. Piękna. To może słyszał, jak opowiadałam o potrzebach, jako o uniwersalnym języku świata. I dzisiaj chciałam trochę powiedzieć o emocjach, które też są takim czymś, co nas łączy ze zwierzętami. I być może nawet z innymi częściami świata. Nie wiem tego. Tu gajeczka dojada. Jak ten śnieg jest, po prostu kurka zatyka mnie, powiem wam. A tu Elzinek i Edwardzik i Grejsinek. Szukam jeszcze Blumisia. Coś go nie widzę. O, Blumiś jest chyba tam za lasem. Idę do niego zobaczyć go. Cześć, kochana. Dzień dobry. No więc dzisiaj o emocjach trochę, bo emocje też dokładają się do tego czegoś, co dzielimy ze światem, co nie jest tylko unikalnie nasze. Chociaż jest kilka takich mitów antropocentrycznych, <laughs> które mówią o tym, że no to człowiek ma emocje, to człowiek tak wyróżnia go to. To jest obalone dawno, może nie tak dawno, ale jest to obalone.
I jest dowiedzione, że chociaż nie przytoczę wam badań teraz, ale że zwierzęta są uznane przez większość, przez świat jakby nauki czującymi, emocjonalnymi istotami. Więc to jest coś, co jest dla nas wspólne i pewnie inna jest to, czym się różnimy, to nie jest rodzaj, jak już kiedyś mówiłam, so the difference is not of a kind, to mówi Frans de Waal, że to nie jest różnica w jakości, tylko w ekspresji, czy w tym, jak się to objawia. Te wszystkie emocje. A mi się bardzo podoba, bardzo mi się podoba ten cień <laughs> konia na ziemi, ale podoba mi się to, jak o emocjach piszą dwie siostry, Amelia i Emilia Nagoski w książce Burnout. Ona ma się niedługo ukazać w Polsce, po polsku, ale nie wiem jeszcze kiedy i nie wiem, kto to wyda, ale wiem, że ma ktoś wydać. Więc one, jak piszą o emocjach, to piszą o tym, że emocja to jest reakcja na coś, co się pojawia w otoczeniu, ale reakcja bardzo taka złożona, reakcja, w którą zaangażowane jest nasze ciało i różne jego biochemiczne funkcje. I to, jak te funkcje właściwie, no znowu, jak one się wyrażają w tym, jak się czujemy, więc na przykładzie koni, jest taka grupa ludzi, która jak widzi konie, to <laughs> doświadcza jakichś emocji. Doświadcza takiego poruszenia, ekscytacji, zachwytu, przestrachu, jakby całej wiązanki różnych emocji. Poznajemy to po tym, że jakoś wyostrza się nam wzrok, coś taka mała piłeczka w środku podskakuje. Mam wrażenie też, że to może być tak, że się wyostrza powonienie, czyli bardziej ten zapach koni jakoś jest dla nas taki wzywający i szukamy go. Też bardziej się stajemy w ciele jakoś obecni, bo będąc przy koniach mam wrażenie, że wielu osób jest jednak większej uważności na to, gdzie chodzi, co robi, bo konie są duże. Więc to wszystko się zadziewa w obliczu tej emocji, która, nie wiem, każdy być może ją sobie nazwie jakoś po swojemu, inaczej. Ja mogę powiedzieć, że to jest jakiś zachwyt, dla mnie przynajmniej.
I teraz, jeśli ten zachwyt zostawię po prostu, żeby on płynął, żeby się dział, żeby sobie istniał, to on się rozproszy za jakiś czas. Jeżeli nie dokładamy, nie podsycamy tej emocji myślami, o, jakie te konie cudowne, a wtedy jak widziałem konie ostatnio, to mogłem pogłaskać i tak dalej, i tak dalej, to jeśli tych myśli nie dołożę sobie, to emocja <laughs> sama w sobie wygaśnie po kilku sekundach. Ona przejdzie. I Emily Nagoski mówi, że każda emocja jest jak tunel, przez który przechodzimy przez nie i każdy tunel się kończy tym światełkiem, <laughs> tym przysłowiowym światełkiem w tunelu. Ale <clears throat> może być tak, że te przyjemne w odczuwaniu emocji chcielibyśmy, żeby ten tunel był jak najdłuższy i żeby się nie kończył. Wtedy lubimy podsycać je myślami, dokładać do nich historię. <clears throat> Tak jak z końmi na przykład. Nie? To, że dla mnie to jest ten zachwyt. Ja lubię, żeby on trwał, ale często jest tak, że na przykład w moim przypadku zachwyt bycia z końmi, on też często ewoluuje, przez to, że ja nie wychodzę z tego tunelu, że dokładam różnych myśli, dokładam bardzo często do tego zachwytu troskę. Troskę, chęć opieki, jakąś łagodność, empatię, współczucie i te różne inne towarzyszące emocje często prowadzą mnie w takie miejsce, że na przykład mam wyrzuty sumienia, że za mało tam, nie wiem, zatroszczyłam się o nie, że jeszcze nie przyjechała weterynarz do Blumisia, że nie wiem, że nie posmarowałam Grejsikowi jeszcze raz nogi miodem manuka, gdzie ma takie zeschłą skórę. I różne takie rzeczy, które mnie prowadzą na przykład w taki niezbyt przyjemny obszar wyrzutów sumienia. Że coś tam za mało, że niewystarczająco. Ale jeśli nie dokładam do zachwytu myśli, tylko zostaję z nim, wiecie, tu i teraz, że stoimy tu razem w słońcu, pada ten dziwny śnieg, one pachną, drzemią, nie? I jakby za chwilę jakby tego zachwytu nie ma, a mogę zaczerpnąć go na nowo i przechodzić przez ten tunel jakby wielokrotnie, ale nie być w nim utknięta, nie być w nim jakoś, wiecie, zakleszczona tymi myślami, tymi podłączonymi różnymi emocjami.
I tak jest to o przyjemnych emocjach. I może pójdę poszukać Blumisia. To zobaczymy, co tam u niego. Przez las się przejdziemy. I opowiem wam trochę o tych mniej przyjemnych emocjach. Że część z nich jest taka, że rzeczywiście jakby tutaj trochę większej sztuki, mam wrażenie, no i kontaktu ze swoimi myślami wymaga to, żeby rzeczywiście widzieć je jako tunele, przez które przejdziemy po prostu i one się rozproszą i puszczą nas i jakoś wrócimy do może nie do równowagi, ale że jakoś ukoimy się. Ale te mniej przyjemne w odczuwaniu emocje mają o wiele większą czepliwość jakby dla myśli i bardzo nam to tak wychodzi, że dużo bardzo podsycamy je myślami, szukając ukojenia też w taki sposób, który nie jest skuteczny właśnie przez to, że zaczynamy myśleć, zaczynamy rozkminiać, analizować, to dokarmiamy taki niepokój na przykład sobie, albo dokarmiamy smutek. I część właśnie z tych trudnych emocji, nie może taki smutek, zależy jaki smutek, ale bezsilność, też żałoba. To są takie emocje, gdzie bardzo potrzebne jest towarzyszenie czyjeś, żebyśmy z tego tunelu wyszli. Potrzebna jest często taka wspierająca obecność, jakiś świadek, troskliwy świadek, który jakoś będzie przy nas, kiedy będziemy przez ten tunel sobie iść, bo często bez tego utknięcie w takim tunelu żalu czy niepokoju jest bardzo łatwe. Tym bardziej, że to są takie emocje, które trochę paraliżują ruch. Na przykład może złość nie do końca. Złość się takie mobilizuje do ruchu, ale tamte emocje często jakby nas zamykają w jakimś miejscu i w naszym trochę bezradność czy żal. I kiedy nie ma tego ruchu, no to właśnie też w tunelu też wtedy jesteśmy w miejscu. Ojejku, zawiesiłam się, bo patrzę jak tam Bluminiu. Bluminiu, co ty tutaj robisz, kochany, tak sam? Powiedz. Boli cię nóżka? Czy tak sobie tu spałeś tutaj? Gdzie z dzięciołem? O rany. Ale wali, co? <laughs> Ciekawa jestem, czy Bluminio tu utknął w jakimś tunelu swojej emocji. Być może w tunelu trochę, w tunelu bólu w pewien sposób, bo wydaje mi się, że jego bolą nogi ze względu na ochwat, który mu powraca. Popatrzę, jak on się rusza. Nie no, całkiem nieźle chyba. Nie jest jakoś strasznie kulawy. Pójdę za nim i zobaczę, dokąd on sobie tam idzie. I którędy on wędruje przez ten las. Blumisiu, mogę iść z tobą? Ja wrócę do opowieści o emocjach, ale... Kochany, idziemy razem? <laughs> Chodź. Chodź, biała dupko. Chodź. <laughs> Czemu mądraszku mój? O, teraz jak przyglądam się swoim emocjom teraz, to mam w sobie dużo takiego... Weszłam w taki tunel <laughs> miękkości i czułości. O. O, i te kłaczki. Dobra, chyba mogę wrócić do tych nieprzyjemnych teraz, historii, nieprzyjemnych emocjach i być utkniętymi w nich. Wydaje mi się, że jedną rzeczą, która powoduje, że my utykamy w tych tunelach trudnych emocji, jest to, że społecznie i kulturowo wyrażenie ich i jakby wypuszczenie ich i doświadczenie, tak jak nam ciało podpowiada i taka naturalna ekspresja tych emocji jest kulturowo nieuznane, nie? Że złoszczenie się, płakanie, przeżywanie jakiegoś, nie wiem, żalu, czy bycie bezradnym, to są mało popularne rzeczy i mało akceptowane. I już od bardzo wczesnych lat mamy takie informacje, żeby się nie mazać, żeby być samodzielnym, takim skutecznym. I tak, kochanie, co będziesz mi tu robił? Ła, buta mi będziesz zjadał! Oszalałeś? <laughs> Chodź tutaj. Nie chcę, żebyś mi zjadał buta. <clears throat> Więc to nasza historia, ta nasza biografia powoduje, że mamy takie swoje tunele, pewnie każdy swój, różnych emocji trudnych, w których utykamy i w których trudniej nam wyjść. Na pewno to nie jest tak, że ta emocja trwa dla nas parę sekund, tylko nie wiem, jak na przykład ja się budzę czasem w nocy i akurat i wypływa mi jakiś niepokój to się okazuje, że ja z tym niepokojem potrafię, wiecie, nie spać parę godzin, tak? Jak jeszcze jakieś myśli do niego się dołożą i wszyscy wokół śpią, jest cisza i no to łatwo popłynąć, nie? W jakieś takie miejsca, z których trudno się potem wydostaje. Tak patrzę na te jego nóżki, słuchajcie, jakoś się martwi trochę. No nie wiem. No właśnie. Chyba kuleje jednak. No dzisiaj ma już przyjechać weterynarz, więc... I jak sobie myślę o tych emocjach nieprzyjemnych i w odczuwaniu, i przyjemniejszych w odczuwaniu, i kiedy myślę o tym, że konie tak jak ja odczuwają, mają te swoje tunele i to bardzo, bardzo jasne staje się nagle dla mnie ich zachowanie i to, co teraz doświadczają i to, że przypisuję ich zachowaniom jakieś moje etykiety, no to oczywiście to jest jakby część antropomorfizacji, ale takiej dobrej antropomorfizacji, która przybliża mnie do tego, żeby uznać ich doświadczenie, żeby uznać to, że w ich życiu jest coś więcej niż tylko to, żeby być moim towarzyszem, żeby dla mnie coś robić, żeby nie wiem, być moim oswojonym zwierzątkiem, tylko że wtedy jakoś one zyskują taką autonomię i taki status już po prostu równoprawnego mojego partnera w życiu, w tym świecie. Nie w tym, żeby, nie wiem, nie w mojej pracy na warsztatach, tylko o wiele, wiele szerzej. I tak patrząc na Blumisia teraz, jak on tutaj wędruje sam po różnych zakamarkach tego lasu, to mogę to zweryfikować, oczywiście będę to weryfikować, ale wydaje mi się, że po prostu coś mu dolega i szuka jakiegoś takiego miejsca dla siebie w tym, żeby się nie mieszać też z innymi tutaj końmi, w jakieś ich sprawy, tylko żeby mieć trochę spokoju, bo go boli. Także będziemy patrzeć na to. Słuchajcie, jak zwykle mój telefon jest tylko moim telefonem, który nie lubi być na zimnie i się wyłącza. Zaproszę Was zaraz na trochę uważności. Myślę, że dzisiaj chciałabym to zrobić z Edwardem. Ale zanim pójdziemy w tą uważność, to jeszcze chcę przypomnieć, że jutro robimy webinarium z Martyną o potrzebach właśnie, o języku potrzeb, o uniwersalnym języku koni i ludzi. I tam będzie dużo wiedzy takiej o komunikacji w duchu porozumienia bez przemocy. Będzie też dużo z takiego fizjologicznego punktu widzenia, ponieważ Martyna jest osteopatką i fizjoterapeutką koni i ma bardzo fajne spojrzenie na to, jak Emocjonalne istoty są również fizycznymi istotami i bardzo o tym fajnie umie opowiadać, więc zapraszam Was, można zapisać się, umieszczę link tutaj na grupie jeszcze na stronie pasikonie.pl w zakładce Życie z końmi albo na profilu Pasikonie jest link, możecie się przyłączyć do nas. No, a teraz zaproszę Was już do Edwarda. Ta praktyka, którą robimy na tej kawie z końmi codziennie tutaj, polega na tym, że ćwiczymy mięsień uważności bez wchodzenia w swoje doświadczenie swojego ciała, ponieważ ja nie jestem przy Was, ani Wy przy mnie, więc nie dzielimy tej przestrzeni fizycznej. To ja jestem ostrożna z tym, żeby zapraszać do wchodzenia w jakieś części siebie, ale zaproszę Was do tego, żeby poćwiczyć swój umysł w ten sposób.